Szanowni Państwo, przewodniczący Ast przed chwilą powiedział, że doszło do porozumienia ponad partyjnymi podziałami i rzeczywiście partyjne podziały zostały przezwyciężone przez wspólnotę idei, a ideą, która połączyła między innymi Prawo i Sprawiedliwość ze Zjednoczoną Lewicą, jest idea socjalistyczna. Prawo własności, święte dla każdego konserwatysty, oczywiste dla każdego wolnościowca, ma według członków komisji zostać wyrzucone na śmietnik. Dlaczego? Bo liczy się teraz, cytuję tu jednego z posłów Komisji Sprawiedliwości, ma być, liczy się teraz prawo do mieszkania, które, uwaga, jest prawem człowieka. A więc tradycyjne, naturalne prawo własności ma być zastąpione nowotworem ideologicznym, wykwitem rewolucji komunistycznej. Ja rozumiem, że mieć gdzie mieszkać to jest ważna sprawa, ale dlatego rząd powinien przestać przeszkadzać się bogacić, przestać przeszkadzać biurokracją, wysokimi podatkami i przestać dawać sygnał ludziom, że nie warto się bogacić, bo w każdej chwili majątek, który zgromadzą w imię tej idei komunistycznej, mogą stracić dla rzecz tych, którzy się wzbogacili mniej, żeby było równo. Ja powiedziałem tu mocne słowa, bo rzeczywiście twierdzę, że jesteście komunistami, czy to bezbożnymi, czy to z krzyżem w zębach. Jesteście komunistami. To jest kontrowersyjne stwierdzenie, że, więc podeprę się waszym autorytetem. Słowa premiera Morawieckiego sprzed kilku miesięcy brzmią: możemy sobie tak szczerze powiedzieć, ta myśl, robotnicza myśl socjalistyczna jest głęboko w filozofii Prawa i Sprawiedliwości obecna. Na to można odpowiedzieć tylko słowami Czesława Miłosza: zaglądali do kufrów, zaglądali do waliz, nie zajrzeli do dupy. Właśnie tam miałem socjalizm. Dziękuję bardzo.
Poseł Jakub Kulesza.